Yo, siemanko, z tej strony Karol i witam Was w kolejnym odcinku pod moim kanałem. Ten odcineczek jest taki jakby trochę nietypowy, bo mm, jak widzicie, mam tutaj książki. No może nie całą, ale połowę serii Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai. Niektórzy ym, w szkole pytają mnie, e, czy te książki są takie, czy te książki są takie. Jak ktoś ogląda ten filmik, to ktoś ogląda i właśnie na te pytania dzisiaj będę odpowiadał. Jak widzicie, tutaj mam całą serię, no nie całą, no mówiłem. E, a, i, po, i dostaniecie na końcu niespodziankę, ona nie jest do wygrania, ale yy, na dole Wam puszczę filmik, taki zwiastun, jak to wygląda, nie będziecie musieli na YouTube szukać. Yy, ja to nagrywam bardzo przyjemną serdecznością, no i zacznę mówić. No teraz mi się z brzegu taka wzięła. Tajemnica szpitala przykładowo. No i każda książka, pewnie wiecie, zaczyna się od mapy Waleby. A, nie wspomniałem jeszcze, że niektóre są pewnie kolorowe, niektóre nie. Niektóre są na przykład, no gdzieś tam jeszcze Wam pokażę pod koniec odcinka, że są kolorowe. Yy, bardzo fajny druk, tą duże litery. A, a potem drugie są postacie. Na przykład tutaj mamy Le- Maję Lessi, to są detektywi, detektywy, dote, no detektywi, wiecie, o co mi chodzi. Komisarz policji, no i tutaj macie postacie. Tak na, na dole to nie będę czytał, bo mi dosyć trudno się czyta. O. No i tak każda mniej więcej książka się zaczyna. No a każda książka zaczyna się przecież od rozdziału pierwszego. No i na przykład te takimi literami jest na przykład napisane, no, tytuł yy, tego rozdziału. No tutaj mamy nieszczęśliwy wypadek. Dobra. No a teraz opowiem Wam, jaka jest moja najlepsza książka. Moim zdaniem z tych wszystkich to moja jest najlepsza Tajemnica Złota. Ona jest bardzo fajna, no w tej chwili w niej nie mam, bo gdzieś mi się zapodziała, nie wiem gdzie jest. Chciałbym chętnie Wam pokazać, no ale po prostu nie mogę dać. E, druga rzecz, mm, jakby to nazwać? No poczekajcie, wezmę tylko jedną książkę, o tą, Tajemnicę Srebra, bo chciałam, no dobra. No zapewne w każdej książce jest pewnie z Lassim i Mają komisarz policji. Oczywiście komisarz policji nie jest zbyt inteligentny, ale tam za bardzo tak nie pomaga, jest dosyć mało napisane, ale jest fi- fajny, mądry, miły, miły. No dobra, o czym Wam tu jeszcze opowiedzieć? Aha!
Z tyłu mamy na przykład napisane, no, no tutaj mamy opis oczywiście, no jak w każdej książce. Yy, Sara Bernard przewraca się na lodowisku i łamie nogę. W szpitalu podają jej środki przeciwbólowe i zakłada gips. Kiedy Sara dochodzi do siebie, orientuje się, że nie ma swoich złotych kolczyków. Nie ona jedna została okradziona w szpitalu, lecz jak dotąd nie udało się odnaleźć zaginionych kolczyków. Kosztowności. Lassie i Maja wpadają na pomysł, jak złapać złodzieja. No, no, yy, aha. O, pokażę Wam już, no tą niespodziankę. Jak każdy się domyśla, pewnie to jest film. Yy, no i bardzo jest bardzo fajny. Mm, po prostu jest bardzo fajny. Mm, każdemu się wydaje, że to jest taka zwykła para, dwójka detektywów, którzy nachodzą do samej klasy, są mili, bardzo fajni, ale to się tylko tak wydaje. Oni mają biuro detektywistyczne Lassiego i Mai w piwnicy Mai. Pewnie to już nikogo nie interesuje, ale yy, no faj, wa- warto wiedzieć. Oglądajcie ten filmik do końca, bo na końcu zostawię dla Was niespodziankę. No tak. No na przykład Tajemnica szkoły jest bardzo miła. No i y, to są bardzo miłe książki i zostawcie subika, y, dzwoneczek, zasubskrybujcie i napiszcie komentarz, jaką waszym zdaniem najlepsza jest książka. A ja się z wami żegnam i napiszcie komentarz, a udostępnię wam ten zwiastun. Pa, pa!